Zaczynamy sezon 2015. Po kilku latach na pewno będziesz chciał powalczyć o czołowe lokaty.
No będę chciał, nie ukrywam, oczywiście przyjechałem tu po to, żeby wygrać, wiadomo, ale wszyscy przyjeżdżają po to, żeby wygrać, być na podium. No ja już startuję czwarty sezon w tym serialu, w tym Pucharze Kia Lotos Race w Mistrzostwach Polski. No i chciałbym to wygrać, no. Można powiedzieć, że jestem trochę zdesperowany, ale przygotowania były duże, treningi przed sezonem też, chociaż no nieduże, ale były. W każdym razie samochód mamy dobrze ustawiony, ja jestem przygotowany. Pogoda jest już całkiem niezła, bo był deszcz rano, czasówka, z czwartego miejsca będę startował. Ale po suchym wczoraj na treningach mi się dobrze jeździło, także jestem zadowolony, że przestało padać i myślę, że to mi pomoże i stanę na podium.
Kogo uważasz za najgroźniejszego rywala w walce o tytuł?
No myślę, że nie jeden jest rywal, ponieważ stawka jest dość wyrównana, jeżeli chodzi o czasy w treningach, w czasówkach i jest ich kilku tak naprawdę. Jest Michał Śmigiel, jest Filip Tokar, który też startował w pierwszym sezonie, też się z nim ścigałem. No jest kilku zawodników, z którymi naprawdę będzie można się pościgać. Także na pewno nie będzie łatwo, a ja też łatwo skóry nie oddam.
Czy jest któraś runda, na którą czekasz szczególnie, tor, na którym chciałbyś się najbardziej pokazać?
No to znaczy się generalnie w tym roku kalendarz mi się podoba, bo tory wszystkie, które są w tym roku, zawsze jakoś pasowały mi. Tutaj na Hungaro w tamtym roku byłem chyba czwarty, też mieliśmy jakieś tam ekscesy, a nieduże. W każdym razie następnie jest Holandia, później Słowacja, Czechy, Most, Poznań, także myślę, że one są niezłe. Ja też na nich też się będę przygotowywał i myślę, że dam radę. No.
Dzięki.